Cześć, z tej strony Hubert, a dzisiaj sobie zagramy w Block City Wars. Ym, no i... Ym, no i... No dobra, nic. No i y, dzisiaj, tak jak mówiłem, gramy w Block City Wars i będziemy napadać, no i spróbujemy napadać na, ym, nie na bank, tylko na ten, czekaj, yy, na szpital.
Au.
Nie pierdol. <laughs>
Hej, Kuba!
Dobra, zaczynamy. I też mi piszcie w komentarzach, co wolicie.
Oh.
Czy grać na, na online, czy, czy po prostu wolicie grać na zwykłym tak single player. Dzisiaj ze mną jest Alex Durlek. No i dobra, no Filip.
Hej,
No, no i on gra też w Minecrafta też dzisiaj, a też w tym momencie akurat zaczął nagrywać, ale ja trochę później. Dobra, no to bez, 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 bez pieprzonego na, gadania zaczynamy grę. A, no dobra, <laughs> już nie będę przewijał.
A no tak. Um, siema i dzień dobry przy McDonald's Parkour.
No weź, dobra.
No to po angielsku, muszę przeprosić. Um, nie mogę iść w game mode, numer dwa jest down. Nie. Muszę spróbować nie umierać.
Ej, Filip, a ściągnij sobie G- prawdziwe G T A za darmo.
Mam też ciężko.
Na tableta.
Poczekaj. Um, um, muszę w Peaceful grać. Okej, to było. Um, pa i dużo sterty. Pa! No, to myśli.
Dobra, gramy.
Jestem Peaceful.
E, dobra, e, no to na początku będzie trochę bugów oczywiście. No dobra. I sorry za ten mój katar, no, no trudno.
Dobrze.
A i dobra wiadomość dla was. Y, y, Filip y, przyjechał do Polski i się ze mną spotkać. Nie z wami jakby to, albo dobra. Na wyjmie zrobimy napad, może wam się uda. Co się drzesz?
O, dostałem! To taki wysoki, prawie na jak duszę duszę.
O kurde, o kurde, o shit, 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 shit! Gdzie on? O! Shit! What the fuck? Nie! Kurde!
Jestem trudnym. Próbuję śmierć Iron. Śmierć Iron.
Czekaj, to? To wyrobię się, dobra.
O, fajna muzyka, dzięki.
Dobra.
Mogę posłuchać muzykę? No jak to?
No już nie mieszaj tych muzyk.
Ale zrobię. Ja mam action.
To są moje bronie.
Akcji muzykę.
No dobra, wezmę shotguna.
Ja włączę muzykę od akcji. Okej?
No
Ja też mam trzy tak, ale coś tam.
dobra. Cicho. Napiszcie też, czy chcecie na moim kanale widzieć może takie głupie gry, w sensie, no takie zwykłe, głupie gry, trudne, wkurwiające. Znaczy no, przepraszam, że przeklinam. Ja już nie będę przeklinał. Ym, no i ym, ym, jakby co to po tym, jak się wam odcinek spodoba, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę. A jak nie, to łapkę w sił.
Oh ja, yes, ja!
Dobra, tak jak mówiłem, będziemy robić napad na... Dobra, wyjechałem. Na ten, na... Na szpital, więc szukam już szpitala.
Oh, fuck this game. Hallelujah.
Aleluja!
Hallelujah.
Aleluja! Yeah!
Strzelaj.
O kurde, o! No nie strzelać do mnie, psy! Dobra, no chyba gdzieś w tamtą stronę to...
Oh, fuck. Fuck, fuck.
Co?
On mnie zamknął. Oh, fuck, fuck, fuck. Nie, nie, nie rób to. Jesteś moim kolegiem.
Też oczywiście zapraszam do subskrybowania, subskrybowania kanału Zenek K S G. O, o kur... Co?
Zabili mnie.
A, a w co grasz? A, Super Hero.
Śledzę armor.
No dobra, no trudno.
Fuck.
Jolo. Zobacz, jaką teraz superową mam broń. Ten miecz.
No.
Ten miecz właśnie i wystarczy mi dwa uderzenia i ktoś i już gleba.
Okej, albo to.
Dobra.
O, to jest efekta muzyka na to.
No chyba to znam.
To wiem, to, to bardzo.
Ale nie znam.
To muzyka jest efekta dla tej gry. Bo wszyscy umierają.
A to, to, to to?
No to tak jak ludzie umierają. No, roboty wolę. Ale oni też mają życie.
Nie.
Round, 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 round. Round. Goodbye.
Też w ogóle...
Goodbye, mother.
Cicho. Cicho! Też ym, po, y, napiszcie w komentarzach, ym, jakie... Ym, albo nie, po prostu tak to zróbmy. Piszcie w komentarzach ym, swoje numery.
Oh.
Ym, no, y, no i, i będę, ja do was będę dzwonił i będę ro-, y, zadawał wam różne pytania. Na przykład w sensie zaczyna takie jakby, no nie wiem jak to wytłumaczyć, ale na przykład w sensie yy, na przykład jak idzie sześć psów i, i, i dziewięć policjantów, to ile widzisz psów?
Mam życie. Goodbye.
Oczywiście na pewno i nie widzę na moim kanale już ten filmik. Kurde, tak, nie wiem, dobra.
Mam kogoś.
No e, kurde, no nie walić do mnie.
Fuck off! Shut up.
Będą tego żałować. Tego się. No, co? Kogo ja przy...
It's me, motherfucker.
O, shit. O, shit, dobra, shotguna biorę.
Die. Die in fire.
O kurde, shit, shit. Kurde, no nie wal!
Fuck off, motherfucker!
Jak też, no dla mnie dobra wiadomość.
A, to nie ma, nie ma! Zabij go!
Ym, chcę tylko powiedzieć, że ym, na moim kanale już nie będzie takiego czegoś jak pytanie czy wyzwanie.
Zabij go! Goodbye, fucker. Yes!
Ym, no takie rzeczy nie będzie.
Motherfucker.
Dobra.
O, ty jesteś! Goodbye, motherfucker! Die. Okay, fuck this music. Fuck.
O kur...
Cześć! No
O.
You kidding me? Motherfucker! Die. Die, motherfucker!
Ej, Filip? Filip?
Tak?
Um, I patrz, i
Jeden plus.
co zrobić, żeby um, zawiesić i zaraz włączyć, żeby się nie wyłączało całkowicie? Dobra, uważaj już co gra idzie.
No wiem, moje życie.
No właśnie. A no, no i niepotrzebnie tą broń zostawiłem.
Nieważne. Ja mam te, ten.
A, to ten co kiedyś go miałem, ale najgorsze jest to, że ma tylko jeden strzał.
O. Nie, można więcej razy.
Tak?
No, zobacz.
O kurde.
Tylko musisz
Miałem,
Jedną
czekać.
jedno w życiu pokochałem.
jedną
Mały niewielki, a to dziurka od
Dobrze.
Okej, to wyjdziesz tam.
O, grzeczny.
Okej, mo- możemy już przejść, bo tak chaos robimy. Że na pewno nagrywasz?
No nagrywam cały czas.
Okej, nagrywasz.
A nie, nie, walą mnie, walą mnie!
Siadło?
Jeżeli co zrobić, żeby to
Co? Siadło!
No właśnie wiem, mam to! Chciałem ci chciałem, żeby wrócić.
Nudy.
No i
Dobra,
mam to jakby coś.
F N A F. Co to znaczy F?
Co znaczy to, że?
F N A F.
Skąd mam to wiedzieć?
No, zgadnij.
Nie wiem!
F F N A F. Od Five Nights at Freddy's.
Przypomnij, piszcie w komentarzach. A dobra, znam to. No ale w skrócie mi powiedziałeś co...
Wow. Oni są wszyscy...
O kurde.
No, tego nikt, nikt nie przejdzie. Nikt.
Nie, ja to przeszłem! A nie, tylko nie. Ja, ja w ogóle w to nie gram. Znaczy, ja nawet nie grałem. Znaczy grałem, ale grałem w to łatwo.
Teraz to jest
O! Dobra. Piszcie też, czy chcecie takie coś jak San Andreas, G T A San Andreas, G T A zwykłe piątkę. Dzisiaj jeszcze wam pokażę, jak ściągnąć y, taką apkę Aptoide y, z internetu. Y, no i y, dzięki tej aplikacji y, będziecie mogli będziecie mogli sobie y, za darmo, to płatne które są. A zresztą w sumie
Wziąłem się.
Mogę dokończyć coś? Dobra. No to dzisiaj... Na dzisiaj... Na dzisiaj to skończymy. Więc... Czekajcie, film, gdzie trzeba teraz, ale nie, nie ciskaj, na coś się nacisnąć, żeby przestać nagrywać na to.
Um, no, na górny.
Dobra. A więc to na, na tyle, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć, yo!